W dzisiejszym odcinku kupujemy używany sprzęt, bo się nie boimy. Co? Nie boimy się! Raz! Witam w kolejnym odcinku podcastu e, Aparaty, modelki i dziwne partnerki. Dziś będziemy mówić o tym, jaki sprzęt używany kupić, na co zwrócić uwagę i co może kształtować jego cenę. Więc co można kupić na takiej aukcji używanego, na co warto zwrócić uwagę? To przede wszystkim aparat, tym zajmiemy się najpierw, potem obiektywy, a następnie akcesoria. Więc aparat. Najpierw musicie się zastanowić e, odnośnie aparatu. Pierwsza rzecz to to, że dobrze by było, żeby był w waszym mieście, czy blisko waszego miejsca zamieszkania, bo wtedy będziecie mogli iść i zobaczyć go, wziąć do ręki i zwrócić uwagę na kilka najważniejszych rzeczy. Po pierwsze, czy nie został przejechany przez pociąg? Nie zrobiłbym tego. Nie zrobiłbym tego. A je!
Dajesz go!
Nie kręć.
Ej, co się stało?
Nie kręć tego.
Nie musiałeś rzucać nim w pociąg.
Nie kręć.
Po co go rzuciłeś?
Nie kręć.
Ej, po cholerę go rzucał?
Weź, weź tego nie kręć już lepiej, dobra?
Ej, no, ale po co on go rzucał?
Weź, bo potem się wkurzy, że to kręciliśmy.
Więc jeśli nie macie aparatu i potrzebujecie nowy, a nie macie pieniędzy, to, to pewnie będziecie szukali używanego modelu na przykład na Allegro. I nie, Allegro nie jest naszym sponsorem. Jeżeli szukacie takiego aparatu, to warto zwrócić uwagę na to, żeby był blisko waszego miejsca zamieszka- zamieszkania, na przykład w waszym mieście, żeby można było podejść i dotknąć go, sprawdzić, czy działa, jak jest sprawny, czy nie przejechał go.